Cześć, witajcie. Jesteśmy właśnie w trakcie treningu otwartego w ramach ukłonu dla naszych karnetowiczów, Którzy mogą z bliska zobaczyć, jak wyglądają zajęcia pod okiem trenera Luki Elsnera, a właśnie tak to wyglądało od środka. Zobaczcie następujące materiały. No to no? prawda? No tak, Wiktor, przede wszystkim Ci tu bardzo miło widzieć w naszym treningu, jesteś dzielny, no bo w takiej pogodzie, a Ty dzielnie stoisz i zbierasz autografy, możesz nawet pokazać ile masz już zebranych. No, dużo. Tak, i nawet pogoda Ci nie przeszkadza? Nie. A masz jakiegoś, powiedz mi, kto jest takim Twoim ulubionym zawodnikiem? Myślę, że Oskar, Wójcik, Mam czterech tak naprawdę. Czterech to kto opóra? Tam każdy Seba Madejski, no. potem Filip Stojkowicz, Oskar Wójcik i Aidinhaus. Bo pamiętam to, że rozmawialiśmy przed chwilą jeszcze przed kamerą, to mówiłeś, że miałeś okazję nawet wyprowadzać i Henry Wasa i Seba Madejskiego na mecz, nie? Kiedy to było? Wyprowadzałem ostatnio Yy, tego, Madajskiego, nie pamiętam na jakim meczu, mhm. ale na Arawasa w zimie w, w tamtym roku na Zagłębiu. Okej, okay, też podobno po, po, właśnie z Oskarem, tak, że, że szczególnie z Oskarem jest jakoś taką dużo styczności. Tak, miałem y, spotkanie z nim, dał mi swoją koszulkę z oficjalnego sklepu, podpisał i mam ją w domu i niedługo będę kupował właśnie na nią antyramę. A, to no super, to będzie na jakimś pewnie honorowym miejscu, co? No w swoim pokoju, tak? mój pokój <grym> jest cały dobrze. pasiasty Zbieracie autografy? Tak. Od kogo już macie? Ja mam całą koszulkę, prawie. Całą? Ja mam na szaliku, ale zapomniałem przełożyć. Mamy szalik? Tak. Jak przekonaliście tata, żeby was tutaj zabrał? Czy nie musieliście przekonywać? Nie musieliśmy. Sam, sam was zabrał tata? Nie no, to klasa. Mama na zeszycie mogę? Nie. Masz na koszulkę? Oj, jest kolonka Czy to? Masz. I zdjęcia. Jasne. Jasne, jasne. Ale, ale. Nie masz mnie tutaj? Na pewno? Co to masz za marker? Wypisał się. Zaraz załatwimy nowy.